Hej, z tej strony Baraba, witam was na moim kanale i zapraszam do 101 odcinka mojej serii z gry GTA 5. Jest to kontynuacja misji rozpoczętej w poprzednim odcinku. Serdecznie zapraszam do oglądania. Jesteśmy w tej misji, jesteśmy trzema bohaterami, Michaelem, Trevorem i Franklinem. Serdecznie zapraszam do oglądania dzisiejszego odcinka. Zanim zaczniemy, zostawcie łapę, suba, jakiś komentarz pod odcinkiem. Aktualnie jesteśmy właśnie trzema bohaterami. Teraz musimy się przełączyć na Michaela. Zobaczmy, dokąd Michael musi dojechać. I zobaczymy za momencik, co my dokładnie będziemy musieli zrobić w tym dzisiejszym odcinku.
Hey, so how you feeling about this?
Feel pretty good.
Przypomnę, że jest to kontynuacja misji rozpoczętej w poprzednim odcinku.
We got Lester planning it. He'll get us options. There's you, a guy I know I can depend on.
Mam nadzieję, że ten odcinek oczywiście Wam
And then there's Trevor.
Ah, yeah, Trevor get it done.
się spodoba. A więc usiądźcie wygodnie, zostawcie łapę, suba, jakiś komentarz pod
Really? I hope so, man. I hope he holds it together.
Hey, you ain't done too good of a job at that yourself, you feel me?
odcinkiem i rozpoczynamy dzisiejszy odcinek już na dobre.
Yeah, well, I ain't pissed off hillbillies, bikers, a Mexican gang, some Chinese gangsters, and a private army, okay?
Dobra, więc jedźmy, jedźmy cały czas do przodu i zobaczmy, co nas będzie tutaj czekało.
So there's that.
Ledwo co Michael już, ledwo co Michael pojechał właśnie, to już zepsuł sobie klapę od
Yeah, but you just pissed off the FIB and the IAA and your family, man. You know what? I met Amanda, and I know who scares me the most.
<laughs> Point taken.
silnika, od bagażnika do silnika.
So you gonna tell me about this Brad dude and the deal with the FIB?
Więc teraz zobaczmy, co nas będzie za moment czekało.
What happened in North Yankton back in the day anyway?
This ain't the time.
Po tej stronie musimy troszeczkę uważać.
Man, we about to go in together on the biggest job ever being pulled.
My tu aktualnie jedziemy z
There ain't ever gonna be a better time to fill me in on this shit.
It's complicated, all right?
Franklinem. Michael jedzie aktualnie z Franklinem.
Fuck it, I'ma ask Trevor.
Don't ask Trevor.
I teraz akurat jedziemy do Trevora.
Shit, man, you sound shady, dawg. Real shady.
Mam nadzieję, że ten dzisiejszy odcinek oczywiście, ojejku, że ten dzisiejszy odcinek Wam się podoba.
We'll talk, all right? Just later.
Czyli musimy... Czyli teraz zobaczymy, teraz akurat chyba jedziemy do Franklina do domu, bo taka tu jest droga. Więc zobaczymy za momencik, co nas będzie tutaj czekało. Spokojnie po tej stronie sobie przejedźmy i zobaczymy, co nas będzie tutaj czekało.
Man, look the fuck out. Ain't you looking?
Czekajcie chwilkę. Czy damy radę w ogóle to jakoś pokręcić się, czy jednak nie? Czekajcie.
Oh, shit!
Chyba damy radę tu jakoś przyjechać na skróty, ale nam się udało, czyli teraz Franklin, czyli teraz Michael odwozi Franklina do jego domu. Zobaczymy za momencik, co nas będzie tutaj czekało za chwilę. Zobaczymy, co tutaj będziemy musieli zaraz wykonać. Uwaga! Trochę za szybko zjechaliśmy.
I teraz tak, przedostajemy się tutaj, musimy trochę zakręcić. Ok. Teraz sobie tędy jakoś pojedziemy. I zobaczymy, co nas będzie za moment czekało.
What, you don't see me driving?
I tutaj gdzieś powinniśmy zaraz, drogi Michaelu, zaparkować. Przypomnę, że to jest kontynuacja misji rozpoczętej w poprzednim odcinku przez Trevora,
All right, holla at me. Hey, when he's got something, Lester will be in touch.
Franklina i Michaela. I teraz zobaczmy, co będziemy musieli dokładnie zrobić w tym dzisiejszym odcinku. No i co? Misja jednak została ukończona. No tak jak myślałem, ta misja jest taka w miarę krótka, więc powiem wam tak, dojedziemy sobie jeszcze do tego zadanka. Dzisiejszy odcinek będzie taki w miarę krótki. No tak po prostu to wyszło, że to będzie w miarę odcinek dzisiejszy krótki. No powiem wam, że się tego aż tak nie spodziewałem, że aż taki krótki będzie ten dzisiejszy odcinek, ale mam nadzieję, że ten odcinek wam się oczywiście spodoba. Dobra. I teraz jedźmy sobie do kolejnej misji, którą zajmiemy się oczywiście w następnym, odcinku, tą misją, więc zobaczmy, co nas będzie teraz czekało za chwilę. Znaczy, tym zadankiem, do którego teraz jedzie Michael, czyli zadankiem dla siebie, to po prostu zajmiemy się w następnym odcinku, bo to jest kontynuacja tylko misji rozpoczętej w poprzednim odcinku i zaraz zobaczymy, co dokładnie, znaczy gdzie to dokładnie zadanko się będzie znajdowało. I zobaczymy za momencik. Zobaczymy, czy tutaj nas będzie za chwilę czekało. Po tej stronie przejedźmy i zobaczmy, co tutaj nas za moment będzie czekać. Dobra, spokojnie, chociaż kawałeczek jeszcze sobie dojedziemy. Zaraz będziemy skręcać. Ok.
I teraz tak, i tu jest prosta droga, zaraz znowu będziemy musieli skręcić. I to jest w którą stronę? W tamtą, okej. Ale masz, Michael, te auto bardzo popsute.
Cooler than this in Andorra.
<laughs> Dobra, wiecie co, zakończymy sobie ten odcinek na tym miejscu. Tam kawałeczek jeszcze sobie podjedziemy. Ale zakończymy chyba sobie ten odcinek na tym miejscu, bo no po prostu to jest kontynuacja misji, znaczy ten odcinek, który właśnie dzisiaj, który teraz dokończamy, to oczywiście jest tylko kontynuacja misji rozpoczętej w poprzednim odcinku. Teraz sobie tędy przejedziemy się kawałeczek i będziemy mogli zaraz zakończyć ten dzisiejszy odcinek.
Entitled piece of shit!
Tutaj spokojnie sobie przejedźmy teraz. No i okej. No i jest wszystko oczywiście w porządku. Trochę teraz w tą stronę przekręćmy i jesteśmy już u celu. A więc tak, w następnym odcinku zajmiemy się tym odcinkiem, czyli teraz Michael jedzie do siebie, do domu, wjedziemy, tutaj staniemy, czyli staniemy w swoim domu. Dobra, a więc tutaj misja będzie u Michaela w domu tym razem, ale tym zadankiem zajmiemy się oczywiście w następnym odcinku. Mam nadzieję, że ten dzisiejszy odcinek Wam się podobał, a więc zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał i tylko zobaczę, kto ile ma jeszcze zadanek do wykonania. Wszyscy mają jeszcze po dwa zadanka do wykonania. A więc tym zadankiem zajmiemy się w następnym odcinku. A więc zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się podobał. No to ja tutaj Was zostawiam. Mam nadzieję, że ten dość krótki odcinek, który był teraz, w tym dzisiaj, mam nadzieję, że ta dość krótka misja, która była przed momentem, Wam się podobała. Przypomnę, że to było tylko kontynuacja misji rozpoczętej w poprzednim odcinku. A więc tak, zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. Na razie trzymajcie się i cześć. Do następnego odcinka. Hej, hej!